Nie słyszałeś, Diego... Nie słyszałeś kiedy Diego powiedział, że ma coś do mnie? Wiem tylko, że Tomas opowiadał o tym Dziowaniemu. On pewnie wiedział o tym Diego. Mówił o jakichś okularach, których zapomniałaś. Jest tu ktoś? Może na balkonie popatrzymy na księżyc? Zostań, Roberta. O czym myślisz? Że dałam plamę. Ośmieszyłam Diega przed całą szkołą. Co Cię to obchodzi? Czasem tak bywa. Nie chodzi o niego, ale o niesprawiedliwość. A ty? Co? Następnym razem dowiedz się wszystkiego, nim przybiegniesz z plotką. Miałeśmy nie chodzić na warsztaty. Wybacz. Tak, ustaliłyśmy. Trzymamy się razem. Uważasz, że tylko ty możesz być modelką? Ja też jestem ładna i mam predyspozycję. I ja. ja też. Zaraz powiemy Almie, żeby nas zapisała. Sol. Sol, co ci jest? Banda kretynek. Kto? Nie zgadniesz. Powiedziałam dziewczynom, że wybrano mnie do reklamy napojów. Nic nie wiedziałam. Gratulacje. Dzięki. Dzięki. Tak samo powinny się cieszyć moje koleżanki. Niestety zazdroszczą mi. Nie przejmuj się. Przecież to nikt szczególny. Tylko ty jesteś coś warta. Dzięki. Oje? Oje, Zróbmy coś fajnego Nudzę się Na przykład? Pomalujmy paznokcie Mam śliczne lakiery Pokażę Ci swoje Mam też wspaniałe cienie w zestawie Będą pasować do paznokci i szminki Celina! Przeszkadzam? Jak zawsze. Chodźmy się umalować zgodnie ze wskazówkami Almy. Nie przejmuj się, na razie. Naprzykrzała ci się? Tylko rozmawiałyśmy. Jeśli chcesz się spotykać z tlenioną, tylko powiedz. A nawet jeśli, co? To mój największy wróg. Szukałem cię. Co słychać? Cały czas czekam na telefon. Obiecali, że się odezwą. To oni. Cześć, Ramiro. Szybko zadzwoniłeś. Co? Como? Jesteś pewien. No, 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 Rozumiem. Co niemożliwe. Co się stało? Nie do wiary. Zaraz dostanę zawału Zostałam odrzucona. Chyba umrę. Nie wytrzymam. Spokojnie. Usiądź Zostaw mnie. Wypadłam z gry. Będzie dobrze. Nie uspokajaj mnie. Właśnie się dowiedziałam, że nie wezmę udziału w reklamie. Dlaczego? Nie wiem. Tomas. Nie widziałeś Diego? Jest w pokoju. Nie przeszkadzaj nam. Czemu płaczesz? Zostaw mnie. Moja mama prowadzi warsztaty makijażu i osobowości. Idź już. Co? Chciałam pomóc. Idź sobie. Spokojnie. Diego jest w pokoju. Sol później pogadamy. Rozmazałaś się. Ale i tak ładnie wyglądasz. Lepiej się czujesz? Pani profesor, podjął pan decyzję w sprawie wprowadzonego przeze mnie zakazu? Tak. Dużo o tym myślałem. Rzeczywiście, dyscyplina w szkole jest bardzo ważna. Ale z drugiej strony, hmm. pewność siebie uczennic na tym etapie rozwoju ich osobowości to drażliwy temat. Nastolatki przywiązują dużą wagę do wyglądu. Ich wizerunek wyróżnia naszą szkołę wśród innych. Oczywiście nie możemy ignorować takiej sprawy, jednak są różne metody utrzymania dyscypliny, Pani świetnie sobie radzi. Ale takie kroki godzą we wrażliwość młodych ludzi. Dosyć. O co pani chodzi? Przepraszam. Ale niech pan przestanie owijać w bawełnę. Bueno, pues está bien. Do sedna. Grano, profesora. Uczennice Las mogą alumnas... przychodzić umalowane na Las panie alumnas... lekcję. Co? Pogą? Mogę wejść? Już tu jesteś. Próba zespołu została przesunięta Spotkamy się po treningu Miguela Wiem Przyjdziesz? Czemu nie? Myślałam, że jesteś obrażony o to nagranie Wiem, że przeholowałam Przepraszam Daj spokój. Wszyscy popełniamy błędy. Jestem zaskoczona, że tak to przyjąłeś. Wiesz, jaki jestem. Nie chcę, byś miała o mnie błędne zdanie. Czemu zamykasz drzwi? Jesteśmy sami. Czas na drugą część filmu. Jakiego filmu? Chcesz znać wielki film? Wszystko popsujesz.